Brawo, brawo, Tomek.
Nice!
Kurwa, rozstrzelony Lucky Luke.
Super.
Lecą.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Wchodzą, wchodzą.
Kurwa, ubity. Jeszcze jeden.
Rozbijam to.
Jeszcze jeden, rozbijaj, idę do templa.
Main. Paka.
Ja wyjeżdżam tu od razu, wiesz? Wyjeżdżam, wyjeżdżam, wyjeżdżam.
Idę do ciebie, no. No. Idę do ciebie, wychodzę.
Leży bez. Leży bez drugiej. Nie wiem, gdzie ostatni.
Wychodzę.
Dawaj, dawaj.
Donat może być.
Donat las.
Donat. Nice!
Ekstra,
Weź auto stąd, weź auto.
Biorę, biorę, biorę.
super Tomek, brawo, brawo, brawo,
Zajebiście, Tomasz.
Kon, kon, kon.
zajebiście Tomek.
Chyba uważajcie. Nie, jest do lewej. Leży blisko rampa.
Muszę to odbijać.
Leży lewo.
Brawo, Tomek.
Mogę wam dorzucić gdzieś smoka, jak chcecie.
Ja na niży już, ja na niży, ja na niży.
Gdzie jesteś smoka?
Długa uważaj smoke, Hyper.
Dorzuciłem smoka.
Leży.
Leży długa.
Brawo.
Hej.
Brawo.
Brawo.
Kurwa, ale clean, ale clean.
Ej, Tomek, chciał?
Ale fart, co? Jest Edward. Ej, jakie lagi, co jest, kurwa?
Edward.
Ej, co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Co to kurwa jest?
Gdzie są?
Top mid dwóch.
Jungle chyba.
Kurwa jebana, pierdolona.
Lewo, lewo, idzie ci.
Fajny hesik, ja byłem za ścianą.
<laughs> Ej, flashuję przy drzwi.
Nic nie ma na rampie, nie rzucili nic.
Wjechał!
Leży ja.
Kurwa, zaraz spopluję monitor!
Teraz.
Jak? Jak cię patrzyłem, kurwa! No i lecimy, i lecimy. Zajebiście! Kurwa, zobacz.
Poszedł ostro z nim, ty.
Nie, no to ja już mi się nie chce grać, no zobacz, co się dzieje. Izak, zabiłeś kogoś?
Ale Tomek, ty to w ogóle powiem ci, że jak Pago wrócił, nie? To ty się czujesz mocny nagle, nie?
Czemu?
No bo przecież ja słyszę, że ty specjalnie próbujesz mnie wkurwić przecież.
Nie, dostałem zadanie, ale nie powiem od kogo.
Tak, nie było tak.
Nie powiem od kogo.
Dostajesz zadanie, no to super, że dostajesz zadanie, że mnie wkurwić, stary, w tych czasach ciężkich dla mnie, słuchaj. Jestem psychicznie wykończony, a ty mnie próbujesz wkurwiać jeszcze.
A ty Tomek mi pisał, że cię dusi w chuj podobno, tak mówił.
Jesteś taką pizdą, Tomek, naprawdę, nie gram z tobą więcej tego CS-a po playoffach, naprawdę.
Ja pierdolę, ja ginę,
Ja nie
Ostatni raz z tobą gram w playoffach.
bo tu się kłócą.
gram jutro, ja nie gram jutro.
Ostatni raz.
Outside dużo, ja nie żyję, ani poddałem.
No to dobrze, też nie gram jutro.
Znajdźcie kogoś innego za mnie.
Też mi się nie chce już.
No przecież
Takie słowa padły, że...
Panowie, rób na siebie odcinki na YouTube teraz.
my jutro nie gramy przecież, co wy pierdolicie?
Tomek! Tomek! Walcz
Nie.
Na przybo jest.
o te eko!
Nie chce mi się gadać już. Izak, przeprosisz mnie?
Za co?
Za te wyzwiska?
Nie.
No to nie.
No to spotkacie się najwyżej na solówkę, no.
Na dupie! Przebo wchodzą.
No kurwa mać.
O kurwa.
Nie no, chuj mnie strzeli. No. Za wentem CT i przy drzwiach po głowie.
No nie wiem, ty tam jak mnie nie było, to pisałeś, że se go dusisz i w ogóle, że se go trzymasz krótko, A teraz wcale tak nie wyglądało.
<laughs> Nie, nie mówiłem tak. Cicho. On jeszcze jest na tym spiku, ale chyba poszedł.
Nie, no jestem, słyszę.
Ja nie wiem, czemu on mnie tak wyzywa. Ja go tam, wiesz, nie cisnę ani nic, nie wiem, o co chodzi.
Nie, no ciśniesz, właśnie wkurwa mnie to po prostu. Bo nie wiem, nie było Pago i taki nie byłeś, a teraz przed Pago i się popisujesz.
A to w której rundzie cię zdenerwowałem?
Nie no, w kilku, no to jest kwestia twojego takiego podejścia, no. Nie no, to no rozumiem, no chcesz sobie potrolować, zrobić ze mnie chujowego gracza, to jest twój kontencik na streamku.
Nie, nie powiedziałem tak.
No nie, no tak, no tak jest, no. No nie, no to nie jest kwestia tego, że ty mówisz, tylko jakby cały czas gdzieś tam wyśmiewasz to, jak gram i w ogóle, to jest normalne u ciebie, no dlatego nie lubię z tobą grać po prostu, bo cały czas próbujesz sobie w ten sposób trollować i mnie to wkurwia, no.
Nigdy tak nie powiedziałem.
No ja mówię, że ty tak nie mówisz, tylko to jest kwestia twojego zachowania w meczach, no.
Mam dość Hypera, mam dość Izaka, niech oni sobie tam grają. Hola hola, czy znudziło ci się otwieranie skrzynek w CS-ie? Zapraszam w takim razie na stronkę GeForce Skins. Oczywiście z kodem TOM macie 5% więcej do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. Na GeForce Skinsie mamy też bitwy, w którym możecie się zmierzyć z innym przeciwnikiem, eventy, które zmieniają się co jakiś czas, system bonusowy za zdobywanie poziomów. Możecie otworzyć sobie bonusową skrzynię. Mamy jeszcze szybką bitwę za 10 zł. Zobaczmy, kto wygra. Czy szczęście mi dopisze? I co? Przegrałem? Co? Niemożliwe. Także zapraszam serdecznie. To wszystko z kodem TOM. Strzałeczka.
I'm pushing long. What the fuck? I'm pushing long.
<laughs> Patrzcie, to właśnie tak wygląda. Gościu go pewnie z tej strony zabił, bo tu jest cień.
The fuck? I'm pushing long.
Patrzcie, jak on zginął. To jest CS2.
Pushing long. Pushing long. Pushing, I'm pushing long.
Nie ma czysto,
Środek.
Mit, mit, mit.
I zobacz! I to tak kurwa z
Zduelujmy się z nią, no.
Ja od okna idę do was.
200 pingu!
On już ucieka raczej.
Nie ma czysto,
A, to.
Mit, mit, mit.
<laughs> Ale zobacz, zobacz, gdzie mój model. No może. Mój POW. O. No nie ma prawa mnie widzieć. W tej pozycji ja jestem cały schowany. Skurwysyny na tych pingach takich wysokich. Jeszcze tu nie zginąłem. Jeszcze jestem. Tu! Na tej klatce zginąłem. No kurwa! No powiesz, czy to nie jest oszukane? Czy to nie jest oszukane? Ja ginę, o.
Mit, mit, mit.
Ogólnie...
Co mi zajebał?
Kurwa, nie zdążyłem podnieść.
Ako.
O Boże!
Ty na 180 pingu, to niemożliwe.
No eko gramy.
<laughs> O kurwa!
Ja nie mogę digla rzucić.
No fest.
Ako.
Ty na 180 pingu, to niemożliwe.
Coś pięknego.
No nie, no ja też, no.
Spojrzał na ping i zobacz. <laughs>
Ako.
Ty na 180 pingu, to niemożliwe, człowiek.
O. Smoke.
Bye bye.
Out, out, bom, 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 bom. Kon, kon! Kurwa, łącznik za nimi wbiegł, kurwa!
Zapraszam do mnie na kanał za 15 min film. Niech wszyscy zobaczą, jakie zdjęcia wysyłał xtom223 do Amelki.
Co ty tam, kurwa, gówno cię to obchodzi, ty, Buxton, kurwa, Sraxton.
Mocno zająć uwagę, woda, dojazd.
Si.
Akcept.
No i dupa blada, dupa zbita. Wejście analowe.
Wbijmy szybko, może oni też szybko wejdą.
Analogowe. O kurwa. Nie trafili do... nie wiem co.
Czerwona nic nie przyszło, Jarek?
Nie, nie, nie.
Przy drzwiach jeden.
Jeden radio.
Leży drzwi. Ej, góra na... No kurwa mać, no błagam!
Sorry, Tony. Wchodzą.
Nie.
Jeszcze jeden kurnik.
Ja skracam rampę.
Jeszcze góra dwóch weszło. Jeszcze jeden
Kurwa.
Co oni robią?
kurnik, kurnik las. Cofa plecy, plecy, patrzy plecy.
Co oni robią? Co oni robią? Cześć VBC, cześć, cześć.
Nice.
Good job.
Zawsze wychodzi, zawsze to wychodzi.
No biały, nie wyszedłem.
Na kurniku.
Kurnik leży.
I przewóz hamował.
Heaven, heaven jest jeden.
Heaven, Heaven chyba wyszedł.
Heaven.
Czemu Izak?
Chyba zabiłem.
Co ten Izak, kurwa?
Co patrzysz?
Podejdę do ciebie.
A, jest lewo wyszedł.
Nice!
O kurwa, to ty grasz,
A!
Piąte!
Izak?
Zajebiście!
Brawo, brawo.
Izak, to ty grasz?
Tak. A mam jakiegoś.
Ja wezmę.
Kurwa no, jakby był flash od kogoś z daleka.
1 na 1.
O
Nice, Jarek!
Kurwa.
kurwa, ale wjechał w niego.
Kurwa, wino bomba.
Ale wjazd był, co?
Tak.
Ja pierdzielę,
Zajebiście.
Ale chłop tam musiał
Jarek.
Brawo,
szok.
Jak wjechał w niego.
brawo, Jarek.
Chłop tam szokens musiał
On
Zajebiście.
mieć.
podejrzewać.
Małka nie umiesz, Mateusz?
CT1, kładę default.
Zostaję na aucie.
Uuu.
E, B drugie. Cholera.
Długie.
Nie, unknown, unknown.
Może być trupa, nie?
Trupa wam nie trzyma.
Flashuję raz.